Cześć, tu Agata Czarkowska i witam Cię w Wymiarach Kobiecości, przestrzeni i programie, gdzie łączymy psychologię, duchowość i codzienność, by odkrywać głębię kobiecej natury. Zaczynajmy.
Hello ladies, witam pięknie w kolejnym odcinku podcastu Wymiary Kobiecości. Dzisiaj rozmawiamy sobie o cudownym filmie, o filmie, który mnie totalnie urzekł całym sobą, który obejrzałam niedawno. Jest to Sabrina, Sabrina z 1954 roku. Jest to film stworzony wraz z jedną z moich ulubionych aktorek tej złotej ery Hollywood, Audrey Hepburn. I słuchajcie, ja nie jestem specjalistką, jeżeli chodzi o sztukę filmową, jeżeli chodzi o reżyserów z tego okresu, to wszystko jeszcze jest przede mną i dużo wiedzy jeszcze mam do zdobycia w tej kwestii, natomiast kocham przyjmować tego typu treści i zawsze mam, oglądając filmy, czytając książki, pochłaniając jakiekolwiek dzieła, naturalnie mam tą optykę, mam to spojrzenie wielowymiarowej kobiecości i bardzo bacznie moje serce zawsze obserwuje wskaźników takich ciekawych postaci kobiecych i również męskich tak naprawdę, bo powiem Wam, że im jestem starsza, im więcej też tak rozumiem i widzę, tym bardziej widzę, że w takim głębszym rozumieniu kobiecość i męskość jest tak naprawdę tym samym, tylko że one wibrują inaczej. Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. Nie wiem, czy mam jeszcze słowa, żeby to wyrazić odpowiednio dobrze, ale czuję, że ta polaryzacja, ona występuje w tym naszym świecie 3D, ale w rzeczywistości zarówno kobiety, jak i mężczyźni, jeżeli są osadzeni w swojej kobiecości i męskości, a wibrują na tej samej częstotliwości, tylko że w inny sposób to się przejawia. Jak na razie takie przemyślenia przychodzą mi do głowy, ale to jest totalny sidetrack do tego naszego dzisiejszego odcinka. Dzisiaj, słuchajcie, chcę, żebyśmy sobie tak lekko i przyjemnie przeanalizowały ten film i specjalnie zrobiłam to w ten sposób, przygotowując scenariusz na dzisiejszy odcinek, taki luźny scenariusz, żeby osoby, które nigdy tego filmu nie widziały, mogły nadal odcinka posłuchać i żebym nie zdradziła Wam za dużo. Będzie o pewnej metamorfozie, którą przechodzi Sabrina i to na niej się skupimy w tym odcinku. Natomiast sama fabuła, sama kwestia tego, jak tam wątek romantyczny się toczy, co się dzieje, będzie w dużej mierze pozostawała dla Was do odkrycia, żebyście były też zachęcone i gotowe do tego, żeby ten film sobie samemu przyswoić. I będę Was często w odcinkach zachęcać do takiego własnego odbioru treści, bo każda z nas rozumie i ma inny poziom świadomości i możecie odebrać jeszcze coś ciekawszego dla waszej duszy w tym filmie i serdecznie, serdecznie polecam go obejrzeć, bo chociaż jest to teoretycznie luźna komedia, taka romantyczna komedia, myślę, że wiele młodych kobiet może tam znaleźć wspaniałe treści i wspaniałe przesłania. Okej, zacznijmy, słuchajcie, w ogóle tym, co tam się dzieje w tym filmie. Przede wszystkim Sabrina jest młodą, naiwną dziewczyną, kiedy zaczyna się film. I Sabrina żyje w cieniu bogatej rodziny, rodziny Larrabee. I marzy o wielkiej miłości z Dawidem. Dawid to jest taki playboy, przystojny playboy, którego ona widzi gdzieś z daleka. On jest gdzieś w oddali. On jednak w ogóle na nią nie zwraca uwagi. Sabrina jest taką szarą myszką. Jest niewinna, niepewna siebie i pozbawiona własnego głosu. Ta jej młodzieńcza idealizacja miłości to jest coś, co myślę, że wiele z nas, kobiet, doświadczyło i zna. To jest symbol tej niedojrzałości i tego, że ona jeszcze emocjonalnie czegoś nie doświadczyła, więc to jest dla niej gdzieś w oddali, daleko. I to, co najbardziej mnie uderzyło w tym portrecie Sabriny przed przemianą, przed jej wyjazdem, to właśnie ta scena, kiedy ona z perspektywy drzewa, siedząc na drzewie, przygląda się wspaniałemu życiu, którego ona pragnie. I jest tam wiele dialogów w tym filmie, które mnie niesamowicie poruszyły, bo pamiętam, że tak się czułam, jak byłam w jej wieku, bo wydaje mi się, że ona wtedy jest taka młodziutka, młodziutka, młodziutka nastolatka, tak mi się wydaje. I ona się z oddali przygląda tej pięknej socjecie, która tańczy, która doznaje miłości, doznaje załamań serca, która po prostu żyje. I ona jest w takiej tragicznej sytuacji, w której jest córką szofera tej bogatej rodziny, więc ma dostęp do tego świata, ale jakby nie może do niego wejść, bo jest w innej klasie społecznej. I jest to niesamowite, bo to jest też piękny obraz tego, jak my się często czujemy w życiu, kiedy widzimy coś, czego pragniemy, kiedy widzimy coś, co czujemy, że jest naszym przeznaczeniem, ale nie potrafimy jeszcze uwierzyć, że my jesteśmy zdolne do bycia w tym, że my zasługujemy na to. I to jest piękna opowieść o tym. I Sabrina pewnej nocy dostrzega jej miłość, jej, jak to bym mogła powiedzieć tak młodzieżowo, crusha, dostrzega go z Davida z inną kobietą i jest tym faktem głęboko roztrzęsiona i decyduje się na próbę samobójczą, decyduje się generalnie zabić. I jest to też wspaniała scena, bo jest pomieszany humor z tragizmem tej sytuacji.
Ale w ostatniej chwili ktoś ją ratuje. Nie będę mówić kto, żeby nic Wam nie zdradzać. Natomiast po tej sytuacji, kiedy nie udaje jej się ta próba i dramatycznie niestety Sabrina musi żyć dalej, co też w ogóle pokazuje tą chwiejność emocjonalną, to, że ona była gotowa odebrać sobie życie, bo tak głęboko czuła, że to jest nie dla niej, że ona nigdy nie będzie w stanie żyć życiem, jakie zostało jej przeznaczone, jako po prostu służba, jako córka szofera. Czuła, że to nie jest dla niej, czuła, że ona chce czegoś więcej, ale jednocześnie nie widziała możliwości, żeby mogło się to stać, więc wolałaby umrzeć, niż dalej żyć w tej rzeczywistości. I to oczywiście jest tylko film i to brzmi dramatycznie, ale od razu przychodzi mi coś do głowy takiego, co mieliśmy na zajęciach, na studiach, gdzie była mowa o tym, że to był taki jakby wykres, słuchajcie, samospełnienia i były na tym wykresie elementy tego, co się dzieje, jak odczuwamy właśnie brak radości z życia. I były przeróżne elementy tego wykresu, w sensie to była taka strzałeczka. Ciężko mi to wytłumaczyć, bo to było takie bardzo specyficzne, ale jakoś tak mi utknęło w głowie, bo on miał dwa wymiary. Miał ten pozytywny i negatywny. I pozytywny to było właśnie medytowanie, odkrywanie swoich emocji, praca nad sobą, odkrywanie swoich pasji. To wszystko, co w zasadzie robimy tutaj w tym podcaście, to prowadziło do spełnienia w życiu i radości w życiu. Natomiast był drugi element, co się działo, kiedy był brak radości, kiedy nie robiło się tego, co się kocha, kiedy nie miało się wartościowych relacji, te wszystkie elementy. I na końcu efektem była próba samobójcza. Nie chcę za dużo razy tego mówić, żeby YouTube mnie nie zbanował. I myślę, że to jest mocne, myślę, że to jest istotne, bo często, często możemy tak myśleć, że to, jak się czujemy, to nie jest takie ważne, że nie trzeba się tym tak zajmować, ale naprawdę wszystko, co przeżywamy, dzieje się w środku i ten czyn, który ona podjęła, wynikał tylko i wyłącznie z jej wibracji, z tego, co ona czuła w swoim sercu, że ona naprawdę wierzyła na ten moment, że to nie jest dla niej w dostępie. I drogą niesamowitych zdarzeń jej ojciec zapisuje ją do szkoły gotowania w Paryżu, takiej światowej szkoły gotowania w Paryżu. I jest tam też, słuchajcie, przezabawna scena, kiedy Sabrina uczy się gotować i uczy się zbijać jajko. I po prostu to było dla mnie tak zabawne i jest coś w tych filmach z tych lat, co tak do mnie przemawia, bo to jest tak niewinny humor i tak trafiony, że no naprawdę to zajęło moje serce, ujęło moje serce, te wszystkie sceny.
Natomiast kiedy Sabrina jest w tym Paryżu, na początku jest niezadowolona. Na początku może myśleć tylko o Davidzie, w swoich listach do rodziny pisze również tylko o Davidzie. Pisze, że myśli o nim już tylko w nocy, ale jednak ciągle o nim myśli. Jest w ciągłym tym amoku emocji. I z czasem poznaje tam pewnego pana, którego imienia, słuchajcie, nie pamiętam. <laughs> Ale to nie jest istotne, bo ten pan zauważa, że ona jest zakochana i że jest zakochana nieszczęśliwie. Przez to, że słuchajcie, nie włączyła piekarnika, kiedy przygotowywała bodajże suflet, co również było bardzo zabawne. I on w taki symboliczny sposób mówi jej, zaprasza ją do życia. Ja to tak odebrałam. On zaprasza ją do życia. On powoduje, że ona podejmuje interakcję ze światem. I potem mamy scenę, kiedy już widzimy metamorfozę Sabriny. Minęły 2 lata, tak mi się wydaje, ale może mniej, może więcej, może to ja sobie to tak dopisałam. I w tym Paryżu Sabrina przechodzi metamorfozę i widzimy ją przede wszystkim na początku zewnętrznie jako taką piękną, elegancką kobietę, ale przede wszystkim ona przechodzi też metamorfozę wewnętrzną, bo oprócz nowej fryzury ma też nowe wnętrze. I jest tam przepiękna scena, która dosłownie tak mnie poruszyła, kiedy oglądałam ten film, że wow, w którym pisze list do ojca. I pisząc ten list opowiada o tym, że słyszy, jak za oknem gra francuska słynna piosenka i jak dziękuje ojcu za to, że ją tam wysłał i jak zmieniło się jej postrzeganie świata. Ona tam mówi: I have learned how to live, how to be in the world and of the world, and not just stand aside and watch. I w Paryżu Sabrina właśnie odkrywa swoje własne pragnienia i rozwija się jako jednostka, jako kobieta. Tu nie chodzi tylko o te lekcje gotowania. I ona tam mówi, że tak, nauczyłam się wielu wspaniałych dań, ale przede wszystkim nauczyła się żyć. Nauczyła się kochać siebie i nauczyła się tego, żeby nie tylko się światu przyglądać, ale w nim być. Sabrina w Paryżu odnajduje swoją nową tożsamość. Przestaje być tylko marzycielką, która stoi z boku. Ona właśnie w tym Paryżu robi coś, co wiele z nas, co może ty zrobiłaś, kiedy zaczęłaś słuchać tego podcastu. Ona decyduje, że chce być częścią świata. Poczujcie te słowa, poczujcie, jakie to jest na głębokim duchowym poziomie istotne. Ona zdecydowała się być częścią świata i otworzyć się na życie oraz miłość. Mówi też tam o miłości, czego wyrazem jest słynny cytat z listu do ojca. I won't be afraid to love and I won't be afraid to be a part of the world. I ona tam mówi, że ona nie będzie uciekać od miłości ani od życia. I to jest decyzja, którą ona podjęła. Tak często mówimy w podcaście właśnie o decyzjach, że tak długo jak my tłumaczymy sobie, nie, ja w zasadzie nie chcę kochać, albo nie, ja w zasadzie nie potrzebuję tego, czego głęboko pragniemy, będziemy tylko przyglądać się z daleka i patrzeć na to, jak inni żyją życiem, którego pragniemy. A to, co Sabrina zrobiła i to, co ty też zachęcam cię, żebyś zrobiła, to w swoim dzienniku podjęła odważną decyzję, bo to, co Sabrina zrobiła, było odważne. Ona wiedziała, że wraca do swojego domu i ona wiedziała, że chce doświadczyć miłości, że ona chce doświadczać życia, że ona chce tańczyć, bawić się i żyć życiem, a nie tylko siedzieć na drzewie, robić z siebie ofiarę i czuć, że nie ma wpływu na swoje okoliczności. I to, co się dzieje, jest niesamowite, bo po powrocie Sabrina jest inną osobą. Nie jesteśmy w stanie prawie jej poznać. Jest pewna siebie, wyrafinowana, z klasą. Jest tam tyle wspaniałych, słuchajcie, cytatów i fragmentów, które nie jestem w stanie Wam nawet zacytować, po prostu musicie obejrzeć ten film, żeby zobaczyć, co czyni kobietę kobiecą, bo przecież Sabrina ma tą samą twarz. Była bardzo urodziwa jeszcze przed tą przemianą, tylko chodziło o pewną aurę, którą ona roztaczała. Jej obecność elektryzuje Davida, który od razu zauważa jej urok. Potem się jednak okazuje, że to Linus, taki bardziej cyniczny i realistyczny mężczyzna, zaczyna dostrzegać w niej coś więcej niż tylko to zewnętrzne piękno. I jest taki świetny też tam cytat, kiedy Sabrina rozmawia ze swoim ojcem o związku z Davidem, który już był wtedy zaręczony z inną kobietą, i padają słowa, gdzie tata mówi jej: Sabrina, przecież ty w ogóle sięgasz po księżyc, to jest nielogiczne, co ty teraz robisz. A Sabrina z tą nowo odkrytą pewnością siebie odpowiada: nie, to księżyc sięga po mnie. I chcę, żebyście poczuły te słowa, tak jak ja je poczułam.
Jaka to jest przepiękna perspektywa, jak ona zmieniła swoje myślenie. Ona faktycznie na głębokim komórkowym poziomie poczuła: nie, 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 tato, to nie jest tak, że ja sięgam po coś niemożliwego, to mnie pragnie, ja to przyciągam naturalnie. I zobaczycie oglądając, że potem będzie wspaniale tańczyć na balu i żyć częścią tego świata, który był dla niej kiedyś tak niewyobrażalny. I zauważycie też w jej interakcji, w jej manieryzmach, w tym, jak się zachowuje, że ona się niczym nie przejmuje, ona po prostu jest. I to jest coś niesamowicie urzekającego i coś, z czego możemy czerpać ogromnie dużo dla naszej własnej kobiecości. Jak często jest tak, że w teorii mówimy sobie, chcę być kobieca, chcę, żeby ktoś się mną zajmował, chcę, żeby mężczyźni traktowali mnie jak właśnie taką na maksa kobiecą, dziewczęcą istotę, ale potem wpadamy w kontrolę. Potem to my chcemy decydować, jak ktoś nas traktuje, w jaki sposób się nami zajmuje, w jaki sposób ktoś nam pomaga i przez to nie pozwalamy światu się nami zająć, nie pozwalamy, żeby świat nas objął sobą. I nie chodzi tu o brak granic, nie o to tu chodzi, tylko o pewne płynięcie właśnie, tak jak ostatnio mówiłam, jak woda z okolicznościami. I to jest coś, co Sabrina zaczyna robić po powrocie z Paryża, jako ta wyrafinowana, radosna kobieta. Kiedy będziecie oglądać, zwróćcie uwagę na to, jak ona się zachowuje, kiedy miała mieć swój wymarzony wieczór z Davidem po powrocie na korcie tenisowym, ale David w wyniku pewnej okoliczności nie jest w stanie na ten wieczór przyjść i przychodzi jego brat, jego starszy brat. I zauważcie, co ona zrobiła. Ona nie popadła w smutek, nie pomyślała, ale ja jestem biedna, mój ukochany David nie przyszedł, tylko ona z uśmiechem na ustach i z pewną radością przyjęła tego brata <laughs> i zaczęła z nim tańczyć i rozmawiała i po prostu w całym tym wieczorze i w całym jej usposobieniu było widać absolutną radość z tego, jaką jest kobietą i puszczenie kontroli i puszczenie też syndromu ofiary. I to jest, myślę, piękna metafora drogi. Sabrina pokazuje nam piękną metaforę drogi, jaką przechodzi każda kobieta. Od takiej naiwnej niewinności i zależności i przez to niemocy, której każda z nas się boi, po odkrywanie siebie, ale to jest takie odkrycie siebie, w którym nie ma tego elementu, które my często przechodzimy. Ja na pewno wiem, że przez niego przechodziłam, takiej aż nad tej niezależności i zamknięcia swojego serca, żeby nikt nas nie zranił, I to fajnie pokazuje ten niuans, który my w naszym nowoczesnym świecie i w nowoczesnym ujęciu kobiecości łatwo gubimy, czyli właśnie to, że jednocześnie można pozostać, można być wyrafinowaną i szanowaną kobietą, ale nie musisz przy tym zabijać swojej kobiecości. Dla mnie to jest taka metafora drogi w taką świadomą, pewną siebie kobiecość. Przede wszystkim od wewnątrz, bo Audrey, umówmy się, całe jej piękno, oprócz cudownego stroju, przede wszystkim brało się tutaj z głowy, bo Audrey, a raczej Sabrina, bo Audrey to przecież aktorka, Sabrina by nigdy tego stroju nie ubrała, jeżeli nie zaczęłaby inaczej myśleć, jeżeli nie podjęłaby tego działania. Ja chcę się inaczej czuć. Ja jestem gotowa, żeby być moją wymarzoną wersją siebie. Audrey Hepburn w tej roli staje się symbolem tej transformacji, inspirując kobiety, inspirując nas, inspirując Ciebie do odnajdywania swojej wewnętrznej siły i elegancji. I na koniec chcę, żebyś zadała sobie w swoim dzienniku pytania. Przede wszystkim zapisz sobie, co jest Twoim księżycem, czego głęboko pragniesz, ale co czujesz, że jest tak daleko i czego na przykład potrafisz innym kobietom lub innym ludziom ogólnie zazdrościć. Po drugie, moje drugie pytanie, oczywiście wszystkie pytania znajdziecie w opisie. Zadaj sobie pytanie, w jaki sposób poprzez kontrolę i strach uniemożliwiasz sobie wejście w tą rzeczywistość. Sabrina poprzez takie natarczywe myśli, poprzez to, że oddzielała się od tego świata, którego pragnęła, nie potrafiła być sobą przy Davidzie, przy kimkolwiek i nie potrafiła błyszczeć swoim blaskiem, który był już w środku niej. Bo miała tą kontrolę, bo ona chciała kontrolować okoliczności, bo się bała, że jeżeli zacznie być sobą, że się nie spodoba, że nie będzie atrakcyjna, nawet ba nie czuła, że ma coś do zaoferowania światu. Ona nawet nie czuła, że może w tym świecie aktywnie uczestniczyć. Więc zadaj sobie pytanie, w jaki sposób ty sobie to odbierasz? W jaki sposób ty, kiedy jest coś, czego pragniesz, nie pozwalasz sobie na to? I trzecie pytanie na dzisiaj, które chcę, żebyś w swoim dzienniczku, dla tych z Was, które są tutaj pierwszy raz, czasami daję takie zadania i jest to jedna z takich form pracy nad sobą, żeby dziennikować, żeby pisać w dzienniku. I mam osobny odcinek, jeden z pierwszych odcinków podcastu, w którym tłumaczę o tym, jak pisać. I polega to na tym, że po prostu odpowiadasz sobie na te pytania i dzięki temu dokonujesz refleksji i ekspansji swojego ja.
Po trzecie, jak zachowałaby się ta wymarzona wersja mnie? Co by ucieleśniała? Jakie postawy, jakie myśli ma wymarzona wersja mnie? Co mogę zrobić, żeby już jutro obudzić się jako ta kobieta? Jakie myśli wybierać? To są szalenie mocne i istotne pytania. I wierzę z nas, że każda z nas pragnie tego rozwoju i każda z nas ma jakąś rzeczywistość, której chce doświadczać. I grunt to podjąć decyzję i mieć odwagę, żeby powiedzieć tak, ja chcę, żeby ta rzeczywistość była moja. I tak jak mówiłam w masterclassie Rok Pełen Cudów, 2025 Rok Pełen Cudów, do którego Ciebie serdecznie zapraszam, jeżeli masz trudność z ucieleśnieniem tych informacji, o których dzisiaj mówimy, to ten masterclass będzie life-changing for you. Wiele dziewczyn do mnie pisało, że po prostu to im tak przestawiło styki w głowie, to co tam było zaprezentowane, lekcje, jakie tam zostały zaprezentowane i rytuał, jaki możesz jeszcze w styczniu sobie przeprowadzić na wspaniały rok. To jest, myślę, w ogóle taka wiedza na całe życie, bo co roku <laughs> mamy nowy rok, prawda? I co roku ten rytuał w taki sposób przeprowadzam i on mnie jeszcze nigdy nie zawiódł. I tam właśnie uczę tego, że narzędziem jesteś ty, że to ty jesteś narzędziem swojej zmiany i jeżeli zadecydujesz, że pragniesz tej rzeczywistości, to Bóg ci ją da. Tylko pytanie, czy jesteś gotowa zadecydować. I ja wiem, że jeżeli to oglądasz, to jesteś kobietą, która kocha się rozwijać, że jesteś kobietą, która podejmuje odpowiedzialność, która myśli, aktywnie rozumuje, bo inaczej byś od razu odkliknęła z tego wideo. Więc wiem, że masz to w sobie i to już jest twoje. Tylko kwestia jest tego, żebyś zadecydowała, żebyś podjęła decyzję. I tego uczy nas Sabrina. I że tą decyzję możesz podjąć w świetle swojej kobiecości, nie rezygnując z niej. I zachęcam Was pięknie do obejrzenia całego tego filmu. To jest naprawdę miód na duszę. I podzielenia się w komentarzach swoimi refleksjami na temat tego, co Wy wyciągnęłyście z Sabriny, jak Wam się oglądało, co przykuło Waszą uwagę, jakie zachowania, jakie macie refleksje. Będę bardzo ciekawa, żeby o nich poczytać. Zapraszam na mojego Instagrama, na mojego TikToka i do newslettera, gdzie również podsyłam na skrzynkę pocztową wartościowe treści dotyczące kobiecości. Dziękuję pięknie za oglądanie. Widzimy się już niedługo, słyszymy się już niedługo. Buziaczki i hej!